Cześć, z tej strony ja. Jak ja miałem dr. Kano, tak, po raz kolejny pierdyliard setny. Zmieniłem swój nick, swoją nazwę i tym razem jest to już prawie na 100% stała nazwa. Podoba mi się najbardziej z dotychczasowych i zaczynamy film. Scott Cawthon to człowiek, który jest głównie znany tylko z serii Five Nights at Freddy's. I w sumie nie dziwię mu się. Jemu. Nie dziwię się ogólnie. Ale chyba mało kto wie, że jest on znany również, znaczy niekoniecznie jest znany, ale stworzył on również pierdyliard innych gier, które nie odniosły prawie żadnego sukcesu. Okej, więc pierwsza gra z prawdopodobnie pięciu, którą wam przedstawię, to There is no Pause Button. Zaczynamy. Już kiedyś tą grę na kanale moim ogrywałem, ale było to dawno i ten film usunąłem, ponieważ tak niebywale wtedy nagrywałem paskudnie, że nawet nie chciało mi się na to patrzeć. Wam prawdopodobnie też nie. Okej, co bierzemy? Normal, Arcade. Bierzmy Arcade i weźmy Normal. No. I gramy. Jesteśmy sobie... Już pewnie ten awatar poznajecie. Jest tu awatar samego Scotta. Pochodziłem właśnie z tej gry. Graficznie jest nie najgorzej, jak na pikselówkę. Mimo wszystko gra się przyjemnie, uwierzcie mi. No dobra, w sumie trzeba najpierw się z tym zaznajomić, bo kiedy grasz w to pierwszy raz, to jest mordęga i ból dupy takich mało. Wiem, bo sam się o tym przekonałem, kiedy pierwszy raz w to grałem. I właśnie spieprzyłem co nieco, wygrałem. Mamy 998 żyć, to naprawdę sporo. Więcej niż w Mario. Ale Mario jest też dłuższe dużo. Więc no. Tutaj w prawym górnym rogu mamy... Kurde. W prawym górnym rogu mamy licznik punktów i aktualnie nie zdobyłem tyle, ile bym chciał, ale nie no, jest nie najgorzej. I do którego poziomu dojdziemy? Tak gdzieś do 24, ponieważ jedynie do 24 levelu umiem tą grę jakkolwiek przejść. 25 jest przesrany. Już parę razy zginąłem. Mamy naprawdę mało żyć, nie? Oj, tutaj już możemy się na chwilę zatrzymać i pojawiają się takie oto płomienie. Tutaj to przeskakujemy, bo to jest przeszkoda. I no, omijamy płomienie, oczywiście. I idziemy dalej. No, cudem mi się udało. No może nie cudem, ale udało mi się.
Od tych X-ów skaczemy, smoka pokonamy. Jesteśmy już na levelu 9, chyba z 30 czy 31, nie pamiętam ile to miało leveli, ale około 30. W sumie niektóre gry Scotta wydają mi się co nieco niedoceniane. Na przykład The Desolate Hope dzisiaj się w naszym odcinku nie pojawi, ponieważ jest to zbyt obszerny temat. Do tego nie jest na telefon, tylko na komputer. Na komputerze nie nagrywam. I no, graficznie ta gra jest spoko, The Desolate Hope. Gameplayowo też nie najgorsza jest to połączenie, wydaje mi się, że platformówki z takim, nie wiem, RPG-iem. Wiem, że Scott jest znany z wielu RPG-ów. No i Desolate Hope jest na pewno dużo bardziej rozbudowane niż taki FNAF. Choć wychodzi FNAF Help Wanted, to no. To już nie jest tak hop siup. I teraz skaczemy w tym momencie właśnie. Okej, udało mi się znowu. Tu skaczemy. Nie wiem, po co wam to mówię, skoro sami widzicie, co się tutaj odpierdziela. Za przeproszeniem. No w sumie jakieś powiedziałem przekleństwo parę razy, więc no aż nie jest to aż takie złe, ale jednak na odcinkach i publicznie wolałbym nie mówić brzydkich słówek, do tego, że nie jestem pełnoletni, mam dopiero 13 latek, w tym roku mam 14. I no, tylko jak już parę razy mówiłem, brzmię tak dziwnie na odcinkach, ponieważ mój telefon, jak chyba każdy inny, dziwnie zniekształca głos. Ale jesteśmy już level 17 i teraz skaczemy. Ale, o Jezu, ale mi zlagowało, Jezus, czemu lagi, lagi, przy takiej grze lagi, serio, to jest wstyd. Wstyd i hańba. Level 18. I przy którymś tam levelu zaczynały się jaja. Nie pamiętam dokładnie przy którym, ale chyba właśnie przy tym. No właśnie. O Jezus, dobra, to będzie trochę ciężkie. Już się wyuczyłem co nieco w tej grze. I złe jest w niej to, że trzeba parę razy zginąć. Ojej, parę razy w ogóle to ograć. No kurde. Aby w ogóle móc to przejść. Ze względu na to, że jest tu wiele nieprzemyślanych, w sensie niemożliwych do przemyślenia kroków gier przez gracza. O Jezus, to będzie ciężkie. To będzie ciężkie.
Okej, nie było aż tak ciężkie, ale już zaraz skończymy. Okej, tego nie miałem jak. I no. Zabijamy smoka. Jeszcze tylko 3 levele włącznie z tym i kończymy tą grę. Bo zostało jeszcze 4 innych. Mniej lub bardziej rozbudowanych. O nie. To było głupie. Mimo że o tym pamiętają doskonale. Dobra. Jeszcze ten level. Tutaj czekamy, aż to przeleci. I dopiero skaczemy. Okej. Tutaj za trzecim razem dopiero. I teraz skaczemy. Omijamy to. I zabijemy smoka, bierzemy puchar. I ostatni level, który wam w tej grze prezentuję, bo reszty nie umiem przejść, to właśnie ten. I on jest cięższy niż myślałem. Jezus Maria. Nie wiem, czy wam go pokażę. Okej, udało się, więc tak, to było There is no Pause Button. Mam nadzieję, że gra się wam podobała, chociaż wątpię, że zechcecie w nią jakoś długo grać. Przechodzimy do następnej. Okej, więc to jest Fart Hotel 2014 Scotta Cawthon. Już widzieliście, jak bardzo ta gra będzie mądra. I polega ona na tym, że musimy zgadnąć, który gość spierdził się w hotelu. W tym przypadku jest to ten gość, ponieważ wykonywał dziwne ruchy mordą. Znaczy twarzą. I tym razem był to kto? Nie ona. On. Znowu stary pierdziel. Okej, kto tym razem? Nie Rudy. Nie ona. Okej. Kurde, umarłem. Naprawdę dużo punktów zebrałem, wy wiecie. Jak się w to gra samemu, to jest łatwiej. Tak jest zawsze. Okej, tym razem był to Team. Wygląda jak Balloon Boy z fioletową czapką tym razem. Te dźwięki są naprawdę realistyczne. Ciekawe, jak Scott je nagrywał. <laughs> Czy na pewno wykupywał je ze strony? Czy na pewno je wykupywał, czy po prostu sam je nagrywał, kiedy srał i to nagrywał. Dźwięki. Okej. Mój rekord to 24 650. Jak się umrze, to już widzieliście, co się dzieje. A ponieważ mam mało czasu, to jak teraz umrę, przechodzimy od razu do następnej gry. Kurde, kto? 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 Jezus, nie no, umrę. Okej, umarłem, więc gra jest na tyle prosta i mało rozbudowana, że nie trzeba nic więcej do tego dodawać. A następną grą jest Use Holy Water. Jest to gra o zombie, w które musimy strzelać. Bierzemy na Easy. Specjalny atak. Acid Rain, Shuriken, Lightning, Acid Rain. Bierzemy to. I Arcade czy Survival. Bierzmy Arcade, tak jak zawsze. Dotykaj ekranu, aby strzelać w potwory i zbieraj itemy. Przestań strzelać, jeżeli twój pistolet jest rozładowany. Sorry, że się mogę drzeć, ale jestem dzisiaj wyjątkowo wkurzony i rozdarty. Więc tak, strzelamy w tych gostków i ponieważ mam już naprawdę niewiele czasu, to pośpieszmy się. I no, najwyżej wszystkiego wam nie pokażę. Zamierzałem pokazać jeszcze Chipper and Sons. I prawdopodobnie też tak będzie, ale nie wiem, czy zdążę. To co najwyżej dam wam 4 gry, a nie 5, jak zamierzałem pierwotnie. Więc tak, strzelamy sobie, możemy rozwalać groby. I za nie dostajemy więcej punktów. Ej, strzelaj! A, muszę czekać, okej. To już jest źle. O nie, jeszcze wampir. To jest trochę ciężkie. Jak teraz umrę, to przechodzimy do następnej gry. There is no pause button, właśnie było to co nieco. Bierzmy ammo up. Było na tyle nierozbudowane, ale gameplay przegraliśmy. Gameplay był na tyle, jakby to powiedzieć, było na tyle, że akurat mogłem co nieco dłużej go nagrywać. Jest to już trzecia gra. Przechodzimy do następnej, a jest to Sit and Survive, czyli <coughs> FNAF 8. Bierzemy Easy, Normal czy Hard. Weźmy Hard. Od razu wam pokażę, co tutaj jest. Tutaj mamy już Freddy'ego i węża. Co bierzemy? Tutaj najpierw musimy cokolwiek kupić. Weźmy na razie spray na robale. To dziwne coś na robale i może weźmy sobie jeszcze co najwyżej żarcie i bierzemy ready. Przyjeżdżają tutaj robaki. Być może nagram z tego oddzielny odcinek. I co? O nie. Chociaż wiecie co? Nie. Okej, to bierzemy tym razem. Weźmy żarcie, butelkę piwa. Znowu tym razem może weźmy parasol. Nie, to nie jest parasol, kurde, zlamiłem, ale dobra. Bierzemy kolejny dzień. Ta gra jest też dosyć taka niekoniecznie rozbudowana. Ale chyba wiecie, skąd Scott zaczerpnął inspirację do FNAFa. No właśnie, Sit and Survive, czyli siedź i przetrwaj. Właśnie na tym polega FNAF, przynajmniej pierwsza część. I co bierzemy? Weźmy sobie parasolkę. I kurde. Nie mogę wziąć pułapki na węże, to wezmę to. To jest na króliki.
Ale boję się, że zlamiłem i zaraz może mi zabraknąć. Mi się język plącze tego na robale. Nagrywam już 13 minut, więc tak, to jest prawdopodobnie ostatnia gra, jaką już nagrywam. Najwyżej zrobię jakąś drugą część, o ile będzie co nagrywać. I no, może nie pokazałem jakoś mega dużo. Ale te ograniczenia mnie naprawdę wkurzają. Weźmy sobie piwo. I co tu jeszcze jest? Tylko bandaż i te trzy rzeczy pierwsze. To weźmy już to. I pokażę wam, co się stanie, jeżeli umrzemy. Okej, pobiłem swój rekord. Jedziemy na hardzie, nie? Mam już dzień piąty, podczas gdy miałem dzień czwarty. Do tego chyba kolega mi to przyszedł. Teraz koleś jest już nieco mniej szczęśliwy. Po prostu się uśmiecha połowicznie. A teraz się robi smutny. Zostało 50% życia. I widzimy się, jak umrę. No więc jestem już bardzo głodny. Mam mało życia i wody. Jestem co nieco smutny. I pewnie zaraz umrę. Jestem już naprawdę smutny. Zaraz się pewnie zrobię zielony. Bo pamiętam, że tak mogło być. O kurde, została ostatnia minuta. O, jestem już zielony, wyglądam jak zombie, wziąłem mięso królika. Widzimy się za chwilę. I wąż mnie użarł. <laughs> Jestem już praktycznie zielony i to mnie rozpierdziela w tej grze, że jestem zielony, kiedy umrę. I no. <laughs> To jest naprawdę straszne. Lepiej, żebyś poszedł do szpitala. Okej. Jest to koniec odcinka. Przepraszam, że nie pokazałem wszystkiego, co chciałem, ale ograniczenia sprzętowe. Zostało mi 15 sekund niecałe. Ja was żegnam na razie. Piszcie swoje komentarze. Pa, pa. Bardzo przepraszam. Pa, pa.